Dzisiaj zapraszamy Cię na trzecią i ostatnią część dotyczącą składów kosmetyków. Jeśli nie miałaś okazji przeczytać poprzednich wpisów, znajdziesz je poniżej. Część jeden. Na jakie składniki w kosmetykach uważać? dziewięć substancji, które warto sprawdzić w składzie produktu. Część dwa. Składy kosmetyków bez tajemnic. Sprawdź, czy wiesz, jak prawidłowo czytać składy kosmetyków. Świadoma pielęgnacja skóry i ciała zyskuje coraz większą popularność. Jednak w dalszym ciągu jest sporo osób, które nie wiedzą, jak wybrać kosmetyk z dobrym składem. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na to pytanie. Co to znaczy, że kosmetyk ma dobry skład? No właśnie, czym właściwie jest dobry skład kosmetyku? To nic innego jak zestaw substancji bezpiecznych dla zdrowia. Dodatkowo powinny one gwarantować wysoką skuteczność działania i odpowiadać na konkretne potrzeby skóry. Ważne, by rezultaty były i potwierdzone badaniami in vivo, czyli prowadzonymi w warunkach domowych na osobach chcących wziąć udział w badaniu, lub in vitro, badania odbywające się w laboratorium. Na co zwrócić uwagę podczas wyboru kosmetyków? Lista składników I N C I to z niej wyczytasz, jakich substancji użył producent do wytworzenia danego kosmetyku. Krótko przypomnijmy, że lista I N C I to sposób podawania składników produktu w standaryzowany sposób. Skład czytamy od lewej do prawej, a substancje znajdujące się na początku listy to te, których w kosmetyku znajduje się najwięcej. Są oczywiście wyjątki, ale te opisaliśmy w pierwszym artykule z serii, więc nie będziemy ich tutaj powtarzać. Jeśli nauczysz się czytać składy, to zawartość kremów, toników, szamponów i innych kosmetyków nie będzie miała dla ciebie tajemnic. Te nazwy wydają ci się dziwne i nic nie mówią? Zrób sobie ściągawkę na przykład w komórce z tymi, których warto unikać, a które są super i miej ją zawsze przy sobie podczas zakupów. Po kilku sesjach zauważysz, że rozpoznajesz już nazwy i na pierwszy rzut oka możesz ocenić, czy dany kosmetyk warto kupić, czy lepiej nie. Dobry nie znaczy drogi. To, że kosmetyk jest drogi, nie znaczy, że jest dobry i ma doskonały skład. Na końcową cenę produktu wpływają nie tylko użyte do produkcji składniki, ale także koszty opakowania i marketingu. Promocja to zazwyczaj spory wydatek, więc możesz się spodziewać, że kosmetyk znany z reklamy telewizyjnej nie będzie należał do najtańszych. Jeśli jest inaczej i jego cena jest zadziwiająco niska, to może się okazać, że składniki, które zostały wykorzystane do jego wytworzenia, nie spełnią obietnic składanych przez producenta. Stawiaj na naturalne składniki roślinne. Te składniki są po pierwsze bezpieczniejsze dla skóry, a po drugie wspierają procesy w niej zachodzące. Sztuczne składniki często jedynie maskują niedoskonałości, zamiast działać kompleksowo i je eliminować. Dlatego, jeśli tylko masz możliwość, sięgaj po kosmetyki zawierające jak najwięcej składników naturalnych. Jakich składników warto szukać w kosmetykach? Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jaki masz typ i rodzaj skóry. To, że jeden kosmetyk działa świetnie u twojej koleżanki czy celebrytki z Instagrama nie oznacza, że równie doskonale sprawdzi się u ciebie. Istnieją jednak składniki, które są pożądane w kosmetykach. Oczywiście zawsze zwróć uwagę na to, jaką masz cerę i jakie ma ona potrzeby. Przeciwutleniacze Przeciwutleniacze mają to do siebie, że hamują utlenianie innych cząsteczek. Wytwarza je nasz organizm, by zatrzymać powstawanie wolnych rodników. Znajdziesz je również w kosmetykach. Są to izoflawonoidy, karotenoidy, polifenole, niacynamid, witaminy A, C, E. Humektanty to doskonałe substancje, które nawilżają skórę dzięki pobieraniu wody z dolnych warstw komórek. Świetnie wiążą wodę, przyciągając jej cząsteczki jak magnes. Często występują w mleczkach, produktach oczyszczających i kosmetykach do pielęgnacji włosów. Kwas hialuronowy to najpopularniejszy humektant. Ma cudowne właściwości nawilżające, a także hamuje proces starzenia się skóry i minimalizuje już widoczne oznaki starzenia. W kosmetykach humektanty znajdziesz pod nazwami glikol propylenowy, glikol heksylenowy i glikol butylenowy, propylene glycol, heksylene glycol, and butylene glycol, żel aloesowy, aloe vera gel, alfa-hydroksykwasy, czyli kwasy A H, N P, lactic acid, miód, mocznik, urea, panthenol, melasa. Emolienty te substancje wyśmienicie dodają skórze miękkości. Świetnie sprawdzą się do pielęgnacji suchej, szorstkiej i łuszczącej się skóry. W jaki sposób działają? Wypełniają substancjami tłuszczowymi, inaczej lipidami, przestrzenie, które powstają w skórze na skutek pękania i łuszczenia się z powodu niewystarczającej ilości wody w naskórku. Dzięki temu wygładzają i nawilżają skórę, która przestaje być szorstka, a zamiast tego staje się gładka, miękka i przyjemna w dotyku. Niektóre emolienty o dużej zawartości oleju tworzą na skórze cieniutką, tłustą warstwę. Warstwa ta zamyka wodę w skórze, dzięki czemu jest ona dłużej nawilżona. Takie emolienty możesz spotkać również pod nazwą substancje okluzyjne. W składach kosmetyków widnieją jako masło kakaowe i shea, wosk pszczeli beeswax, oleje kokosowe, jojoba, rycynowy, słonecznikowy, palmowy, oliwkowy, skwalan skwalane, kwasy tłuszczowe, stearynowy, linolowy, oleinowy, laurynowy, stearicacid, linoleicacid, oleicacid, lauricacid, alkohole tłuszczowe, behenylowe, cetylowe, izostearylowe, stearylowe, behenylalcohol, cetylalcohol, isostearylalcohol, stearylalcohol, estry alkilowe, isopropylmyristate, isopropylpalmitate. Jak wybrać dobry kosmetyk?
Wykonaj te cztery kroki. Krok dwa. Kiedy już wiesz co i po co chcesz kupić, to pomyśl, jakie składniki powinien mieć ten kosmetyk, by spełnił Twoje oczekiwania. Przykładowo, chcesz głęboko nawilżyć włosy, więc szukasz kosmetyku z olejami w składzie. Ale nie każdy olej sprawdzi się w każdym przypadku. Olej kokosowy nie nadaje się do włosów wysokoporowatych, ale olej z wiesiołka albo arganowy już tak. Dlatego ważne jest, by określić oczekiwania i wiedzieć, jakich substancji szukać w składzie produktu. Krok trzy. Wybierz kilka kosmetyków i przeprowadź wstępną analizę składu I N C I. Wybierz te, które mają najlepszy skład, bez sztucznych dodatków, parabenów, S L S czy S L S. Krok cztery. Wybierz jeden z kosmetyków z najlepszym składem i przetestuj, jak będzie sprawdzał się na Twojej skórze czy włosach. Podsumowanie. To już ostatni artykuł z serii dotyczącej składu kosmetyków, porad dotyczących tego, jakie preparaty wybierać i jakich substancji unikać. Zachęcamy Cię do przeczytania całej serii, bo dzięki temu nauczysz się czytać składy kosmetyków i będziesz wiedziała, na co uważać podczas zakupów. Znajdziesz je na naszym blogu tutaj, część jeden, i tutaj, część dwa. W drogerii Gobli mamy świetne kosmetyki znanych i sprawdzonych marek. Ich szeroki wybór sprawi, że z pewnością wybierzesz coś w sam raz dla siebie. Nie czekaj i odwiedź nasz sklep już dzisiaj.